Zbychu złoto wykopał. Idziemy zobaczyć, kurde. I jest depozyt. Depozyt mam. A jak cieniutka, to dobrze wróży. Witamy. Mroźny poranek.
Tak.
Zbychu już tam pierwsza dziura wykopał. I ciekawe, co tam ma. Ja mam takie coś. Pierwsze znalezisko. Taki stopek.
Tak.
Stopione coś. A tu co będzie? Ty, patrz. Moneta. Zara na wejście.
PRL.
PRL, O, no i gratulacje.
50 groszy. Dziękuję, dziękuję.
Zbychu tam chyba czasnął depozyt.
Ja, tu mu się wysypało, rozumiesz?
Ja. O. Prus, nie?
Ja, Bolek, no.
Bolek.
Ewentualnie Aleksander.
Ja. <laughs> Ja też tu mam coś wykopane, ale jeszcze nie wiadomo co. O! Ja mam coś chyba fajnego. Tu widać pola. Tu las. Nie wiadomo, czy tu kiedyś nie były też pola. A ja mam jakąś chyba zawieszkę, bo kamienie widać. Nie?
To jest...
Tak to wygląda.
No, panie, pogratulować.
No, zaraz będę to czyścił i zobaczymy, jak to wygląda.
Weź no, noża.
<laughs> O, kamień wyleciał, to się nie wiem.
O kurde, trzymaj.
No ale to będzie jakiś badziew pewnie.
Wiesz co, badziew, nie badziew. Ale kamień.
Kamień. A tego już nie znajdzie już. Szukamy, szukamy. Tak, kamienia my nie znaleźli, ale tak to wygląda po oczyszczeniu. Kolejna moneta. To jest trzecia, nie?
Mhm. Też PRL.
PRL.
20 groszy.
Może być więcej.
Ktoś stracił 10,70, chłopie. Powiem ci, fajny stan.
No, tym razem klapka od fajki wylazła.
Fajny zaczas ma.
Dziurę zakopujemy, o, żeby nie było.
Zegarek czerwony.
Chyba nie będzie żadnej gładkie.
No to weź jeszcze gwoździa, coś tam napisz.
Aha.
Ładno. Fajne, bo nie jest pogięto, nie?
No, no. Ale nigdy całej fajki nie znalazłem.
No.
<laughs> No, ale jest.
Ale te fajki nie są tanie, powiem ci.
No nie.
Pogratulować, panie, pogratulować.
Dziękuję. Powoli słoneczko wstaje. A teraz wleciała chyba jakaś klamerka. A dołek wcześniej. Łuska. Sygnał 80 ID. Jest pierwsza moneta. Ale nie wiem, co to za moneta. Ale chyba jeden fenik. Jeden fenik to będzie, nie?
Ja, jeden.
Adolfinia chyba, nie?
No RFN to nie jest, nie?
No.
Ani NRD.
<laughs> No, to będzie Adolf Hitler. Druga moneta. Ale nie wiem co. To jest chyba jakieś fenigi. Albo międzywojnie.
10 groszy PRL.
Aha, ktoś mnie zasmucił. 49.
No, po jakości materiału nie sądzę, ale chociaż
<laughs> Ja, to będzie miedzionikiel to.
może i tak.
4,9. Coś wykopane. Ale jeszcze nie wiadomo co. Polmos. <laughs> Znów też wykopane. A, kawałek noża. Zbychu złoto wykopał. Idziemy zobaczyć, kurde. Rzeczywiście, złota moneta. No, złoto Weimaru. Piątka, nie?
Ja.
No, gratulacje.
Dziękuję.
<laughs> O kurde, ale żeś tam naczaskał tych monet jest.
<laughs> PRL wszystko.
No ale już masz
Marceli, Bolesław.
5 monet jest.
No.
No.
<laughs> Zbychu tam już kopie kolejne złoto. A ja mam drut miedziany, będzie na złom. Co tam teraz ma?
Pozostałości harmoniki.
A, rzeczywiście. No. Szukamy reszty, będziemy grali.
Tak.
Ha, ha, ha.
Wacek jeden będzie grał.
O, <laughs> pozdrawiamy Wacka.
Ciekawe, czy jest w robocie, czy na rybach, nie?
Na ryba.
Sobota.
Tak, weekend. Kolejna moneta. 20 groszy PRL.
A, pogratulować, pogratulować.
Ja. <laughs> Co my tu mamy? Kurde, stara maszyna. A, to jest dziób. Fajne, fajne. I teraz mi kawałek takiego wielkiego widelca wylazł. No. Sygnał na dużo żelaza. Kopiemy. O, to ino. Drut będzie zawinięty w koło. Znowu coś wykopane. Takie maciupkie. To guzik. Taki malutki. Co to kurde? Taki klin. Taki klin. Ale fajny, kurde. W ogóle nie zniszczony.
Fajne znalezisko, ale kurde. Ciężkie są tu chyba jakieś bicia. Tak. Coś tam jest. Jakiś numer, nie wiem, czy nie 50 albo coś. Ale jest fajnie. To jednak na tych biciach jest 2 kg napisane. Także klina bierzemy. Sygnał fajny, ID 80. I zobaczymy, co to chyba już widzę. Takie jakieś okucie. Nie wiadomo do czego, ale będzie na złom. Kolejny sygnał na coś dużego. O, to było to resztki chyba jakieś miski albo garnka. Hasok pewnie. Zbychu coś znowu czyści. A, to taki hasok wielki.
No. Jakieś bele, co to jest, chłopie?
To jest guzik.
Nie. Kawałek jakiegoś ciulstwa.
Mhm. Pip.
No.
<laughs>
Tam znalazłem dwa naboje z KBKS-u.
Mhm.
Całe.
O.
Ktoś tu chyba chodzi do lasu, ja.
I strzela. Mhm. Na zwierzynę.
No.
Hasok PRL-u i Coca-Cola. Widzisz, jaka fajna?
No.
Jeszcze, kurde, połowa zawartości.
Nie wypite, no.
<laughs>
Zobacz, który rok może napisane. Butelki są teraz kolekcjonerskie.
Tu nie ma, może ja jeszcze. Nie, pojemność tylko na dole powinno być. Nie, nie ma. Chyba że jakaś na dole. Dobra. Taki tu śmietnik. I tu. A tu jaka butla magii Knorra, kurde.
No.
Majonez. Czy musztarda. Części.
To jest malucha, nie?
Chyba.
Napoleon.
Panie, tu się tu działo.
Kurde, tu impreza była, bo i torta jedli. <laughs> Te cukierki.
No to jest drogie, jakby było całe.
<laughs> Ja. Kurde, pokułem się, pokrzywą. A tu? Jakie za... Rura, kurde. Tak zamykana. I tu zamknięto i tu. Ciekawe, nie? Trzeba by to otworzyć i zobaczyć, co tam jest. Rura my otwarli, ale ino ziemia w niej była. Ale ma pełno dziurek, może jaki wabik na zwierzęta i potem strzelali, jak mówiłeś, nie?
No.
A to takie cudo. Coś fajnego znowu. O, ja wiem, co to jest.
Ja też wiem, co to jest.
A?
To był klucz z barku z Wolnościanki.
Ja. <laughs>
<laughs> A dziękuję.
Gratulacje, kurde. Może barek znajdziesz jeszcze.
No, ta reszta by mnie interesowała bardziej, jak ten klucz z tego barku.
<laughs> Aluminium.
Nie wiem właśnie. Dziwny sygnał, powiem ci.
O, ho, ho, ho. Co tam pisze? Zespół.
Uzdrowisk Kłodzkich Polanica Zdrój.
O, dlatego dziwny sygnał.
Tak.
Polmos by inaczej był. I kolejna keta. O, to ile taki kawałek. Urwała się. Głębokie wykopki. Kurde, tu. I takie elementa. Ktoś zakopuje głęboko. <laughs> To nic. Gratulacje jeszcze raz.
No, dziękuję, powiem ci. Marzyłem o tym.
No. <laughs> Jest depozyt. Depozyt mam. Kurde. 3 w jednym dole. A nie wiadomo, czy nie będzie więcej. Nie. Normalnie jeszcze mi się tak nie trafiło nigdy.
No, spragnieni grzybiarze, rozumiesz, albo myśliwi.
Ja? No, kurde, ale fajnie, fajnie, kurde. W takim dole na pointer wyskoczyła monetka. Cieniutka. A jak cieniutka, to dobrze wróży.
Zaraz to umyję wodą i zobaczę, co to jest. Także moneta wyczyszczona.
Srebro, znaczy wyczyszczono. No.
Srebro, no, trójka, 1800, coś, kaczucha, to?
Ja.
Jakaś kaczucha, kwa, kwa.
3, to jest 3 grosze, to jest orzeł z tym berłem, co jest.
<laughs> No, no, no to jest.
Poprzedni.
Zaraz będziemy dół zasypywać.
No, trzeba sprawdzić, coś tam jeszcze jest.
I kolejna łuska, już dzisiaj trzecia. Zbita, ląduje do torby. Kolejny hasiok, można powiedzieć, ale tu kurde budowlańca, hutnika czy górnika, tyle kacholi. O, o, 4, 5, trochę tego jest, 6, 7, a tu 8, a jeszcze wyleć. Buteleczka ładna. O kurde, ciężkie, zalane czymś w środku, ale kolejny depozyt kacholi. Kolejna moneta, ale to jest PRL, bo już widać tu orła, a tu nie widać. Zeżarte, ale jest sztuka. Idzie dzik. Masz tam co nowego? A ja się teraz nakopałem palmosów.
Tu też jest polmos.
Ja, kurde, tu jest pełno przy tym boisku, tu chyba wiesz, to były te środki dopingujące, nie?
No przecież. Ja.
Za czym weszli na boisko, to musieli coś tam se.
No, ciekawa łuska, patrz, zaraz się pokażę.
A? A co ja mam śmieci pod tym papierkiem? Jakieś monety to było widać.
No, polmos.
Ja, no, kurde, tu jest pełno tych palmosów. No. O, i takie tu mamy ciekawe rzeczy. Ale dzisiaj był wypad udany, nie?
No.
Można powiedzieć w porównaniu do ostatniego, to nam dzisiaj pofanciło. Zbychu złoto wykopał.
Tak.
Kury.
Weimar, ale złoto.
Ja. <laughs> Co, będziemy kończyć, nie?
No, możemy.
Powoli pokażę jeszcze łuskę, jaką masz. A nie wiem, czy będziemy pokazywać. Fantę, może ty pokażesz, nie?
Muszę ją zidentyfikować, ta łuska jeszcze, bo mi to
Aha. Duża, mała. O kurde, ty pierwszy raz taką łuskę widzę.
inno po prostu.
Boczny zapłon, nie?
Ja, tylko nie wiem co, jakiś flobert albo coś.
I no. Kurde. Ty taką kulką dostać?
No panie, to
No. I te też żeś wykopał te ołowiane kulki.
i duży ładunek był, bo zobacz, jak pękła.
No, widzę, ale to wchodzi, o.
Ja, no, jak młotkiem wbijesz, to wlezie.
No. <laughs>
Marceli Nowotko,
No. Ja też jakoś wykopałem, ale już zeżarte, nie wiadomo co.
Bolek Prus,
No.
50 groszy, 50 groszy, 20 groszy.
No.
I tu złoto Weimaru.
Złoto. To najważniejsze, kurde. Bez złota nie wracam do domu.
Tak.
<laughs>
To już jak trzeba będzie zrobić napad na jubilera kiedyś.
<laughs> A ja tam, co ja mam? Zobacz, co tam mam. A, ja zapomniałem, że kamyczki są. To właśnie wykopałem, jest orzeł, ale PRL, ale nie wiadomo co, już zeżarte, kurde. Nie? No.
Fest, no.
No i tam było widać takie monetki, no i to tak z tymi kamieniami, krzyżyk.
Ciekawe, że to jest szkło.
Na pewno. Do lasu nie wyrzucają cennych rzeczy.
Wyrzucać nie, ale mogą zgubić.
No. <laughs> Dobra, dzisiaj było fajnie i do następnego razu, tak.
Zobaczymy, co będzie jutro.